Ja sobie na Faceicie równie staję, no ale gramy oficjal, Bartek dostaje filar, nie?
Nie no jasne, okej, czyli sprawdzasz limity, ja rozumiem.
Tak, no sprawdzam sobie po prostu, wiesz, co jak.
Z fleszykiem stoję, nie, Pevor? I to przed ciebie będę rzucał.
Dobra, dobra, dobra. No, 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 no. Flash.
Leci.
Mid. Mid leci.
Nice.
Trzech, trzech jeszcze.
Czekaj. Mid wchodzi, mid wchodzi.
Lecą kamery? E, flashuj. E, daj, daj mi.
Ja zajmuję maina.
Nie, nie, uważajcie templa.
Do kamer chyba. Dwóch.
Ta.
Wchodzą kamery.
Tak, dwóch. Wchodzą.
Maina nie ma.
Kurwa, kurwa. Dobra.
Main teraz.
No kurwa.
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem Maestro otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Bejtuj mi stąd, nie? Tak jak zawsze.
Mhm.
Ja pikuję sobie wodę z diglem.
Dobra.
Po flashu.
Smoka dam, co? Pierwsze.
Woda.
Zagrajmy ładny, poprawny mecz, dynamiczny.
Ale nie, woda, woda idą.
Woda, woda, woda. Jeden mid.
Smoka mi tu skanują.
Ja spierdalam zero, Pago.
Idźcie, idź, chodź pod B, Pevor, idź pod B.
Ja dam ci flasha pod maina B, co? Pago.
Saju, sam grasz.
Dobra.
Zairi Cave'a.
Dostałem ci smoka.
Ja z wami już.
Przeszuj na mida, Saju.
Rozbijają.
Rozbijali.
Siema Mati, to już dwa lata
Flashuję ci.
Dawaj.
Jeden woda ciągle.
współpracy na tym kanale i czekam
Boom.
Ja blisko filar zagram.
nadal, kiedy ta współpraca się zwróci i czekam na jakiegoś
Na daleko, wiesz?
Przejmiemy tego cave'a?
skina za dwa lata.
Tak, ja
No ja smokuję daleko.
Chodźcie, przejmiemy go.
bym wbiegł. Ja bym wbiegł w niego. Biegam. Leży.
Ładnie.
Zero mam.
I, idę na
Odpuściłem A.
Tak, cofnijmy stąd. Dwójka może zostać, bo jeszcze był main, on to raczej słyszy.
Trzymam wam mida.
Smoke, palak.
granaty.
Bez spalili.
Wchodzą.
Pikuj. Bez, bez.
Wchodzą, więcej, więcej, więcej. Dwóch jeszcze.
Później.
Kolumna.
Jebałem.
Ja jadę od razu na W.
Wyjeżdżasz?
Ta, ta,
Dobra, ja za
Od razu wy,
ta.
tobą.
wyjeżdżajcie.
Filar bez.
Bez. Szkoda, że go nie dziabnąłem. Otrzymam, otrzymam.
A i miałem go, kurwa, miałem go, żeby go jebnąć.
dwadzieścia i dwadzieścia
Eee, no
dwadzieścia, dwadzieścia
sześć.
Ja
zjebałem.
sześć.
jebie, mogłem jebnąć tego w mainie.
Ja, ja mogłem chłopa też. Ja palę tu na razie.
Tutaj.
Czekaj. O kurwa.
Woda coś.
Nabiegłem mu na kulę. Weź skauta może mojego.
Smoka dali tu.
Jeden podała woda.
Idziesz do ściany?
Blisko, blisko maina mam chłopa.
Idź.
No, masz go sianty.
Ja, może.
Palą mi B, B.
Poda jeden.
A coś rzuca.
Dwóch poda.
Pod B.
Woda jest jeden.
Odcięli mnie smokiem. B coś wchodzi, może.
Woda blisko jeden. Idzie do B.
Leży.
Nice, to ten.
Mid jeszcze i przed B. Popaki
Wszedł, wszedł, wszedł Piotrek.
Dobra, do B.
Ładnie. Jeszcze raz.
Kurwa.
Oni mają maczka, nie? Więc ja w sumie zastanawiam się, czy na B z wami nie pójść.
Um.
Bo mogę jakiś explode zrobić. Ale nie wiem właśnie.
Fajnie jeden.
Fleszuję przed ciebie. Granaty lecą. Lecą, wchodzą, wchodzą, execute jest. Nic nie mogę ci pomóc.
Nie.
Jeszcze.
Dwóch, dwóch.
Filar, filar jeden.
Wjeżdżam.
Ja nie mam jak... Palaka mi dali, ja mogę pomóc.
Jeszcze jeden bez.
Ja jestem blisko.
Hmm.
Wszedłem. W B S jest? W B S jest?
Weź.
Tak jest.
Nice.
Ładnie.
Tak, przeszujecie wodę? To ja może...
Ja spóźniony biegnę. Flashuję. Woda jest.
Jest woda daleko do lewej. Do A poszedł z wody.
Kurwa mać, no. Typ na schodach był jeden. Jeden H P.
Masz jeden? Jeden na schodach obity mocno. Daj mi flasha, Pago, daj mi flasha. Dam ci flasha do maina.
Zagraj na filarze, Saju.
No.
Zagraj na filarze.
Zasmokować wodę?
Podchodź sobie maina. Nie musisz na razie, bo daleko był.
Chowaj.
Dobra, teraz smoku.
Flash main.
Tam palaka.
Pali się w cave'ie, pali się.
Ale palił się, palił się w wodzie. Podejdź tego maina, zaraz ci flasha dam.
Tak.
No jestem, jestem, dawaj, dawaj.
Uwaga, flashuję. Bum.
Smoke mid.
Był na daleko.
Ja cofam na głos.
Wsadziłem kurwę chyba.
Cofasz chwilę?
Mid leży.
Nie, cofaj, cofaj, Pevor.
Pierdalam.
Leży cave. Jeszcze jeden cave tupnął.
Oj, oj. Dobra, smokuję maina B.
Zostaję.
Ta, daj, ja spikuję wodę.
Ja mam dziesięć. Jeden mid tylko był, więcej nie ma.
Trzymaj smoka B main.
Mam flesza, chcesz, chcesz flesza sprawdzić mid?
Nie, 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 spaliłem sobie, wiesz? Tylko jeden.
Idę pod B.
dziesięć H P ma w wodzie, jeden.
Patrzę maina.
Main B.
Patrzycie to samo.
O, teraz wychylił piłkę. Main jeden.
Ja w cave'ie.
Jail jest.
On jest w cave'ie.
B S.
Cave B S i jail chyba gdzieś.
O kurwa.
A łupa jest w cave'ie ogólnie. Znaczy nie w cave'ie, tylko w ten. Gram z wami teraz.
Buścik.
Na środku nic. Woda.
Możesz cave'a wejść do tego, wiesz? I trzymać cave'a nam.
Najdowali schody.
Dwóch, dwóch przed A jest, no.
Ta, dam ci smoka.
Do cave'a jeden podbiega.
Ze schodów, najdo- ze schodów najdowali.
Blisko cave macie.
To może weź tego smoka, Mati.
Nie, ja... Nie, nie, zabijmy go. Weź Piotrek, kucnij, kucnij.
Jeden mid.
Zaraz wejdziemy tam, zaraz tam wejdziemy, spokojnie.
Spalili mnie, może. Zajmują.
No i dobra.
Jest blisko.
Dawaj, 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 Maciek. Ładnie.
Flashuję głęboko, flashuję głęboko.
Dobra, dobra,
Dwupa schody.
A W...
nie, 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 zostań.
Kurwa mi złap.
Dwóch mid, dwóch mid, dwóch mid.
Schody A W P.
I teraz main wchodzi mi.
Wchodzą, wchodzą midem.
No chuj dostał po głowie.
Mogę dać flesza bramę albo górą, zależy jak chcesz.
Daj górą, daj górą teraz sprawdzę.
Leci.
No prawo.
Dwóch leży. Jeden przed A jest.
Jeszcze prawo jeden.
Idę do, idę do Saja, dwa dwa gramy teraz.
Jeden pod B.
Dwóch main.
Biegnę.
Jeden był przy
Wchodzą.
Wchodzą.
B chwilę temu, chyba już.
Chodzą?
Nie.
Chwila, proszę, uważaj.
Nie wchodzą, czekaj. Wchodzą, prób, coś będą wchodzić.
Trzymaj mi dat. Góra leży, znaczy...
Jeszcze jeden.
Chowaj się.
Chowam się.
Jeden jest schod z bombą.
Leży.
Nice.
Ostatni schody z bombą dostał.
Ostatni.
Dostał ode mnie dwa hity, ma pięćdziesiąt.
Cofnij, cofnij stąd.
Ja nie słyszę, co on robi.
Jest na B.
Już B, B wszedł właśnie.
Mhm. Idę od seta, wiesz?
Kładzie.
Super.
Ładnie.
Raz chyba.
Od B coś.
Fleszuję, fleszuję.
Paliłem.
Dwa, dwa nejdy
Tak.
No,
poda były.
Dwóch woda, dwóch woda podchodzi do B.
to znajdę, no.
Dwóch main wchodzi, jeden ma zero.
Jeszcze jeden B, jeszcze jeden B woda.
Dwóch main, A W P main, skała.
Ja mi.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Jeden ma zero jeszcze.
Jail i woda, cave.
J ma zero, J ma zero.
No to ja to
Jail, jail.
Cave zabijam. Leży.
Jail jeszcze.
I jail, jail jeszcze.
Jail.
Nie widzę, że
Smoka, smoka jest.
Flashować.
Kurwa się jaram.
Jest jail. Dostanie najda na pysk.
Czuję Jaila, flash.
Zabijam go.
Jail.
I main, nice, zajebiście.
Ładnie.
O Boże, jaka kierownica teraz poszła.
Oni co rundę dają dwa nejdy, ty, na... Jakbym chciał dawać nejda schody, czajcie?
Larga.
Killer, no.
Leży mi.
Łupą.
Dwóch leży z wody.
Nice.
Mid prawo. Mid prawo jest.
Mhm. Flashuję tu raz. On wybiegł diglem.
Main leży.
Ostatni mid.
Mid, wszedł mid, brama.
Nice.
Super.
Grali eko. Jeden z Glockiem w ogóle przy wodzie.
Da, teraz full.
Mid prawo.
Ja dałem szybciej smoka teraz, Izak, bo robię.
Cofnąć na górę sobie.
A W P mnie patrzy. Jestem debilem. Cave podchodzi. A W P na daleko, na
Jesteś.
Cofam.
schodach i jeden przy cave'ie.
Pevor, cofnij, cofnij na B.
Czemu pikuję?
Był blisko mid, mogą zajmować, wiesz?
Cofnij na B.
Nice. I A W P na daleko było jeszcze.
Mam zero. Daj smoka main, proszę.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Granaty B.
Granata.
Na A. Ale nie w... Bomba, bomba.
Jest tam, nice.
Chodzą.
Paka tam jest.
Pa.
Jeden leży.
Jeszcze kolumna.
Kolumna jeden, ja w B S jestem.
Kolumna main.
Bez.
Kolumna cały czas.
Bez już. Kolumna cały czas.
Jestem, spokojnie, jestem w B S.
Dwóch tam.
Mhm.
Zaraz wychylam. O ty, kurwa. Leży. B.
I main. Brawo, super panowie, super.
Brawo.
Ne, mi tu Pevor się znalazł obok mnie w
Abi, Abi na heavenie.
Mam to.
Ale, ale ma, fajnie zagrałeś tam, Bartosz.
ogóle, kurwa.
Jeden leży z wody.
Biało mam, wychodzą B.
Ej, wychodzą B.
Biało mam, biało mam. Przejebał mi Jaila.
Idę od C T, idę od C T. Zagrajcie dwóch od cave'a.
Ja od, ja od pleców, od maina biegnę.
B S leży.
Nice.
Nice. B S.
Palę B S.
Fleszuję prawo.
Jeden cave, cave wchodzi dwóch.
Ja main, poczekajcie.
Cave, jeden za kolumną i jeden cave. Za kolumną i cave.
No jest, jest, jest. Botem jest.
Nie no. Ładnie.
I cave las, on ma zero.
No nie.
Szkoda, że nie, nie
Nice try.
Kurwa, nie wierzę.
czekacie, no.
Sobie.
Jaka jest kontynuacja mojej misji?
Stało.
Mam się wpierdalać na B i rozjebać ich, czy po uspokoić?
No, po prostu biegnij wodą do końca, biegnij wodą do końca i...
Dobra, czyli do spodu z frajerami.
Ale, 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 ale nie wchodź do cave'a, tylko tak masz bejtować, że byś tam wchodził. Wiesz, o co chodzi.
A, do cave'a nie wchodzić.
Nie.
Dobra.
Mhm.
Trzech jest chyba B.
Biegam. Góra, góra rozlany, góra rozlany, kamery, kamery.
Kamera.
Idziemy po niego z góry?
Kamery Hyper zachodzi.
Ale oni będą wiedzieli o mnie.
Dwóch jest w kamerach, dwóch kamery.
No jest lipa.
Patrzę górę.
Rozlany. W mainie.
Ja je zostawiam.
Main może być plecy?
W sumie zachodzę kamerę.
Chodzą kamerami już.
No musisz już. No.
Górę i kamera.
Kurwa, ale że oni w ogóle nie ten, nikt nie patrzył tego, to jestem w szoku, nie?
No.
Leci flash.
Plato.
Jest wewnętrzny, ninja.
Plato od
Ninja.
Zabijam go. Leży.
I bez lewo, lewo. C T.
Leży.
Nice.
Brawo.
Ładnie.
Temple, temple. Flashuję.
Ej, daj mi pevor wodę. A woda, woda widział mnie.
I temple.
Ja się chowam.
Ja nie mogę wody zająć. Tam templa. Temple wybieg.
No ja mam z wszystkich stron. Woda obita bardzo.
O, bez szans, kurwa.
Kurwa, nic nie mieliśmy zajęte, musimy mieć coś.
No ja nie mogłem, ja nie było opcji nawet, żebym poszedł tam, bo chłop z templa by słyszał.
No, no nie, no nie mieliśmy jak.
I by wybiegł od razu.
No co jest? Gdzie ty jesteś super?
A na midzie, no. Mam zajętego mida.
A, dobra.
Leży jeden z mida.
Super.
Jeden na A był głęboko. Ja wchodzę do C T. Zostań Pago, zostań Pago, nie wchodź.
No, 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 to poczekaj. Ale masz bombę, Pago, do nas z
Ja woda.
Pago, do B.
bombą musisz. Dawaj do nas z bombą, Pago. Masz piętnaście sekund, ty.
Tak, idę wodę. Idę, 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 spokojnie.
C T jest.
Gdzie?
Leży. D-
Ninja.
Ma, zabiję go.
dwóch tu, dwóch tu. Ninja i C T.
Ninja.
Leży.
Kładź.
C T też.
Ładnie, spokojnie, spokojnie.
Cały czas bez.
Ninja leży.
Nice.
Nice, super.
Nic się nie dzieje.
Super, super, super.
Super, panowie.
trzy na jeden. Nie odjebmy.
I A playera został.
Temple.
Temple.
Wyszedł.
Do lewej, do lewej.
Chyba tutaj, chyba dostał, nie wiem.
Izak trzyma wyjście.
Mam, mam kąt.
Ładnie.
Super, nice.
Dostał chyba.
Ale tam ograłem.
Spokojnie. Piotrek zajął mida. Ja bym znowu próbował pod A się kierować zaraz.
No.
Piotrek, zaś ci dam smoka do kamer, wiesz?
Dobra, dobra.
A leży.
Mida skrócił, leży.
O kurwa.
Czekajmy, czekajmy na...
Jeszcze A jeden. Blisko był. Się pierdolił.
Hmm? Dałem ci smoka do kamer, no
Co tam się stało, Izak?
Nie wiem.
ale czekajmy, czekajmy.
Był, wiesz?
Ale czekajmy.
Ja wchodzę smoka w kamery.
Aha,
Dosmokowali, M K na cave'ie.
A leży.
ładnie.
Podchodzę. Jeszcze jeden chyba z Diglą tu był.
Ale ty...
Ale pewny nie jest to.
Tak, był.
Nie widzę.
Ale chyba, że podniósł.
Ja jestem heaven.
Może podnieść coś, no. Czysto tu.
Kładę.
Tak, nic nie widzę. Może być kamery.
Trzymam. Odcinam w ogóle tę kamerę. Może być woda? Trzymacie coś tam?
Ja mam, ja mam zajętego C T.
Dobra.
Ale patrz lepiej sobie tą wodę, kurwa, pevor.
Raczej na B jest. Nie, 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 mam zamknięty był. Cały czas S.
Super.
Jeszcze jeden yy, idzie na mida.
Były czy nikt
Ja mam.
Ja mam tylko ktoś po czwarte.
nie potrzebuje?
Nice.
Ja, zafejkował śmieć.
Ładnie.
Zajebiście.
No na razie cisza jest.
Ida nie ma na razie.
Uważaj, żeby po fleszach nie wybiegli. Ja wodę ci trzymam. Trzymaj to, a może. Ja ci wodę trzymam, ale to tak wiesz.
Dobra.
Ja na razie, Piotrek, czekam.
Góry.
Jest cisza jak chuj ogólnie na mapie, nie?
No.
W Piotrek sprawdzimy
Ustawka jakaś.
Ja szuk, ja może spróbuję wypalić maina.
mida zaraz.
Spróbuję coś tu.
Próbuj.
No tu na razie jest cisza.
Podchodzę mid.
Nic nie widzę na midzie.
Fejkujesz B?
Ja mogę z Sajem coś potuptać tu.
A się nie palił. Dobra, ja szukam kontaktu na...
Ja to...
Leży cave jeden.
Weź bombę, Saju. I chodź do nas na mid.
Ustawka jak chuj.
Wody nie ma jeszcze.
Widzisz typa. Ładnie, Piotrek.
Na maina ci kładę, Pevor.
Mhm.
W
Ja
I tak mówisz, jeszcze jeden jest
górę, w
mam piętnaście.
tero.
górę uważaj, nie?
Jest resp, resptero i jeden woda. No, ja muszę tu wejść w tego...
Na midzie.
Chuj, nie oddaję tego kałacha, spierdalam.
Leżę z mida.
Ładnie, Piotrek. Dobra, co... Yy, Saju?
Jeden zrotował już do mnie.
No, dobra. Dacie radę, idź Pevor pod B. Już. Pod ten, znaczy pod... Yy, będziemy spisać.
Cave'em, cave'em.
Piotrek, masz smoka?
Oni odbijają mida. Nie. Ja zasmokowałem kamerę, zasmokowałem ten templa.
Dobra, no to będziemy zaraz wchodzić B. Dobra, dobra.
Smoka dali w cave'ie.
Jeden we wnęce.
Daj smoka na templa.
Super.
Leży cave.
I będziemy wchodzili B.
Pago już wchodzi, Pago już wchodzi.
Jeden leży z mida jeszcze. Jeszcze jeden mid, temple.
Leży do U B.
Ładnie, ekstra.
Nice, Mati.
Last temple.
Bez czysto.
Temple last.
Rozbijam to.
No tak średnio.
Proszę zrobić miejsce, bo ja sieję.
T T też może być, nie?
No rób, rób, wal, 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 wal. Śmiało, śmiało.
Tak.
Mogę już obiec dwa razy.
Ej, fleszuję ci templa zaraz. Fleszuję ci templa.
Dawaj.
Leci. Ale to może słyszeć to. Prawo sprawdź.
Sprawdziłem, sprawdziłem. Raz mnie zanożowali, za każdym razem
On C T gdzieś poszedł pewnie.
Tak, raczej tak.
sprawdzam to teraz, Bartosz.
Sprawdzam go.
Łącznik, łącznik!
Co robi?
Smoka dał. Stoi na midzie.
Idzie środek.
Leży.
Nice.
Nice.
Ładnie, ekstra.
Kurde, ale to zrobiłem, Bartosz, powiem ci, jak profesor.
Nie no, ładnie Piotrek, ładnie.
Nie ma nic woda.
Main blisko, main blisko jest.
Dopalam.
Leży main.
Super.
Ładnie, czekajmy na razie. I czekajmy.
Obsrali zbroję ogólnie.
Pago, uważaj w tym cave'ie.
Jest, jest, jest.
Dwóch, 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 dwóch.
Jeszcze jeden wychyla.
Obity.
Idę do ciebie już, Izak. Będziemy A splitować chyba, co?
A blisko.
Mid leży.
Dobra, chodź.
Leży.
Ja wchodzę dalej.
Idzie.
Ostatni był w cave'ie, nie?
Tak?
Aha.
A on wziął, on wziął kacha twojego, czy nie?
Ta, leci na B, cofnął i na B po, po, pobiegł. Na B słyszałem.
Dobra.
Okej.
On jest obity, podobno.
Spoko, mnie zajebia się, bo ja z nim strzelać.
No ja ci pomagam już jestem.
Ty miałeś asystę, Bartosz?
Ja już na plecach.
Nie miałeś jeszcze, nie?
Co?
Nie miałeś asysty, co?
Nie.
Nice.
My idziemy A rozwijać, co, Damian?
Flashuję.
No damy kontakt.
Fleszuję ci do prawej.
A nie mieliśmy pod kon...
Palaka dali. Na B.
Saju nie mieliśmy podać?
Jeszcze jeden mit, jeszcze jeden mit jest.
Ładnie, ładnie. Dobra.
Idę, idę zaraz do was.
Saju, idź do nich, idź do nich, Saju.
Nejda mi dał. On blisko gdzieś gra, wiesz, z B S A. No my, no my mamy zajęte blisko.
Mamy zajęty przy...
Stój tak, stój tak, nie pikuj.
Ja już do was, ja już do was idę.
Na łoku wejdziecie teraz.
Chodźcie chwilę.
Scho- skrócił wodę, schody.
No to wchodźcie teraz powoli.
Kolumna.
Dildo, co za...
Nie.
Lewo.
I lewo bez.
Nie, mogłem go zabić, Pevor.
Kurwa, szkoda. Kurwa, ja z mida mam cofnąć po bombę?
No musisz.
No musisz, ja nie wezmę.
Dobrze.
Blisko jest, jeden A.
Bez, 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 Saju.
To ja wracam już.
Wracam po bombę.
I plato. Szykuję się, jakby było B.
Smoke B main kolejny.
Przecież przeciszmy, przeciszmy to, przeciszmy to.
Spalili, palili. Nie no, oni już wiedzą, że jest fake.
Spokojnie, nie musimy wchodzić, mamy smoka, mamy czas jeszcze.
dwadzieścia sekund.
Do lewej, wy- do, do prawej wychodzisz, Pago. Dawaj. Dawaj.
C T, C T lewo.
Le, leży, leży C T lewo.
Ninja,
B, B.
osiem sekund, kładź, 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 kładź!
ninja, ninja!
Kładź.
Kładź, kładź. Leży
Jebane w niego, ładnie.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
ninja, leży.
Uważaj wodę od razu.
To ja, ja wezmę tą wodę.
Bez wody, bez wody.
C T deep.
Jest C T jeden, C T, ja idę do maina.
Spierdalaj za...
Wody nie ma, wody nie ma, wody nie ma.
Dwóch.
I C
Cave
Temple leży i C T.
T ostatni.
C T, pikuj, za, pikuj.
C T?
Na, na, na tak,
C
Nie ma C T.
C T.
T las, C T.
C T.
C T jest last.
Chowa, no on już obsrany jest jeden na trzy.
Tego nie widziałem.
Gram agresję cave w Saju.
Ma, yy...
Głęboki smoke. Na midzie. Uwaga, okno pik.
Ej, to już pod B chodźcie, to już chodźcie pod B, powoli. Pevor, ty tak samo.
Skanuję.
Rozbijam tego smoka, Bartosz, wiesz?
To rozbij, rozbij, no. I nic na razie, nie, nie rób go.
Spalił mnie na razie.
Oni nie wiedzą o tobie.
No później.
Leży.
Chowałem. Plato może być ninja.
Ty wchodzisz już?
Plato, plato, plato.
Plato, plato. Szybciej mogę.
Cofnijmy teraz mida.
Leży A. Jeszcze jeden A, jeszcze jeden A jest.
Jeszcze jeden aplikuje.
Midem wejdziemy sobie.
No.
Uciekł z mida.
Dobra. Widz- widział cię?
Nie.
Góra.
Jeden.
Góra, heaven.
Kurwa mać.
Ale mi da.
Nie wiem, kurwa, proszę mnie słuchajcie, no. Jakby... Pago, ty byś nie ruszył dupy easy runda, nie? Bo oni nie wiedzieli o tobie. Kurwa, byśmy się zebrali i weszli, by było po rundzie, no.
Znaczy ja paliłem, więc wiedzieli, wiedzieli, wiedzieli.
Kurwa, słuchajcie mnie.
A tam chłop przesiał cały magazynek, więc...
Na. Saju albo Pevor, rzućcie Pago broń.
Rzucę, rzucę.
No mogłem zostać ogólnie.
Dobra, dobra.
Mogłem.
Pevor rzucił.
Znowu B będziemy atakowali teraz. Podejdźmy na łoku na tego cave'a, chodźcie.
Damy najdy do okna? Dwa? Dwa najdy? O, do okna, Saju.
Ale możemy dać, no.
Oho.
Macie smoka w mainie, czy nie?
Grali outside cave, bo ja ich tu pressurowałem ogólnie, ale mogą to zmienić teraz.
Nie mam. Ej, robić coś na A? Robię coś teraz.
Celowany jestem, Bartosz.
Na łoku weszliśmy.
Ja pod A podchodzę. Za B S-em jest.
Wejdziemy, wejdziemy sobie, wejdziemy sobie B. Podejdźcie bliżej. Wszyscy, no. Mówiłem pod B, kurwa.
Dobrze, to ja muszę zeskoczyć do was, no.
Już wracam.
Ja już jestem.
Zeskoczę do was. Jestem bliskiej rotacji.
Weź bombę.
Pamiętajcie o tym gościu w C T, nie?
I w, ja, ja chodzę.
Ja się słucham, ja jestem.
Powoli.
Plato lubią stać i B S, albo C T.
Jo.
C T jest, leży C T.
C T stoi, C T. Fleszuję dżunglę gdzieś
Plato musi być
C T chyba jeszcze.
tam.
duży drugi.
Templa.
Albo B S.
Smokuję, smokuję.
Tu.
Ej, z mida mnie może złapać.
Flashuję C T, flashuję C T.
Nie ma mida.
Mamy, mamy B zajęty.
Biegnę, biegnę, biegnę już.
Chodź, chodź.
Smo, smo, fleszuję ci C T.
Smoke C T jest?
Fleszuję, ba, przerzuć mi bombę po prostu.
Dwóch C T, jeden cave.
O kurwa, krzywo trochę.
Ale mi dałeś, kurwa.
Ja w smoku się schowałem.
Sorry, sorry.
Ładnie.
Ja w mainie zostaję.
Blisko C T już.
C T, e, już jest blisko C T, dwóch.
Ty,
Templa trzymasz?
Wody
cave nie ma.
Je.
nie ma w ogóle.
Masz smoka, będą odbijali.
Odcięli mnie smokiem.
C T wyjeżdżają po flashu. Nice.
Gdzie te kurwy tu?
Więcej. Jeden.
Ty
Gdzie te
Ładnie.
kurwa!
pety, kurwa, podchodzą?
Pięknie.
Boty!
Super Mateusz, nice.
Zajebiście.
Wcześniej grał za A B S-em.
On lubi za tym dildo też.
Blisko jest, blisko.
Dawaj, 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 dawaj.
Za B, lewo, lewo, lewo jest, lewo jest.
Flashuję do prawej, flashuję do prawej.
Zależy.
No czy...
Bum.
No kurwa, on wychyla, jakby miał chuja w dupie.
Leży.
Dopalam kamery.
Smokuję kamerę.
Jebaniec z Białego Stoku.
Ja smokuję górę.
Ja smokuję tam.
A ja mam piec, kurwa, jak tarcza jebana.
Ja mam plec.
Reload. Trzymaj górę, ja może złapię kamery, Paweł?
Na heaven dobry smoke jest.
Mhm.
Ja do, zaraz dosmokuję tu.
Już jest.
Kamery jeden. Smoka down.
Pleców nie ma już.
Dwóch kamery jest, dwóch kamery jest.
I góra był.
No góra jest. Flashują mi. Góra pikuje.
Flesza dostałem. Mógł wyjść kamery.
Patrzę, patrzę górę.
Kamery, biało mam.
Ej, dwóch wyszło już, kamer.
Góra leży.
Kamer.
Ja za smokiem schowany.
Mało czasu mają.
Tak.
Brawo, zajebiście.
Ładnie, brawo.
Sorry
Ale, ale mecz
Brawo.
Paweł, ale biało
zajebisty.
Spoko.
Ej, ale, ale te typy dobre były, kurwa, nie?
full białem. Chciałem cofnąć.
Oni ogarniali tą mapę najlepiej ze wszystkich drużyn, kurwa.
No.